Cześć, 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 cześć. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta, w którym wykopiemy stack szmaragdów. Zacznijmy sobie tutaj kopać. Coś czuję, że chyba jednak diaksów, bo jest tam na sam początek diaksy nam wskoczyły. O, albo i emeraldów, bo chcę emeraldy wykopać, a nie szmaragdy. Najpierw sobie wykopiemy tutaj wszystko, co jest. Mamy 10 ich. Nie wiem, to będzie chyba troszeczkę krótszy odcinek, bo widzicie, tego tutaj bardzo dużo jest. O co tutaj chodzi? Tego tutaj jest za dużo. Łehehe. Co? Co? Tego tu jest za dużo. Ach, nudzi mi się to kopanie diaksów. A wam? Patrzenie, jak cały czas diaksy są. To jest nudne, prawda? No ale widzicie, ja bym już nie chciał mieć tyle diaksów. Trzeba się cieszyć tym, co się ma teraz. Prawda? Trzeba się tym cieszyć teraz. Na szmaragdy i diaksy to już się nudzi. Nie, szmaragdy mogą być, ale diaksy no to już tak nie za bardzo. Ale diaksy też trzeba mieć. Czekaj, najpierw sobie wykopię. Skąd to jest? To... Znacie jakiś taki szybszy kilof? O, wiem! No kurczę, co ja chcę?
C, H, N, chant, ta, table. Enchanting table. A mamy troszeczkę tego, a nawet nie troszeczkę, tylko dużo tego lapisu mamy. Więc możemy sobie zenchantować. Jak jest biblioteczka po angielsku? Aha. B. O. Bookshelf. Ja to znam. Ojej. Kurczę. Tego mam za dużo. Ten stone trzeba wywalić. I wykopiemy sobie takie coś. Dirt. Bookshelf. To sobie wywalimy. To też wywalimy. Czy pingwinki mają... Pingwinek! Czy pingwinki mają łapy czy płetwy? Płetwiki! Jeszcze ja chcę sobie ulepszyć ten enchanting table. Więc to są diaksy, ale to na razie nie teraz. Nie teraz. Sobie chcę ulepszyć ten enchanting. Dzięki tej oto biblioteczce. Ta biblioteczką można ulepszać enchanting table. Widzicie? Stąd lecą informacje. Cały czas lecą informacje o enchantowaniu. No jak już level można sobie zenchantować? Na trzeci tylko? Nie, to musi być jakieś zbagowane. Wiesz, to musi być już 30. Nie, no wiecie? Ja to sobie zrobię w ten sposób. Dzięki temu będzie jeszcze bardziej ulepszony ten enchanting.
A ja bym chciał sobie ulepszyć tego enchanta. Wiecie, chyba trzeba zrobić game mode creative chyba. Chyba jednak trzeba zrobić game mode creative. Na game mode creative sobie ulepszymy ten enchant. Ing. No i teraz to trzeba rozwalić. Walić, walić. I bookshelfem to sobie wypełnić. Jeszcze tylko sobie zrobimy tak, żeby to było bardziej czytelnie, żeby informacje z tych książek mogły lecieć do naszego enchanting table. Bo te informacje zbiera z tych książek. Widzicie tę piękną animację? Poczekajcie. Pokażę wam, bo nie mam Optifine'a i nie mogę sobie... Widzicie? Jaka ładna animacja. Te literki to są! O jacie! Te literki po prostu wędrują do tego, tylko że to są chińskie literki.
Wiecie, ja chcę, żeby mój enchanting był jak naj... Akurat teraz mi pachnie troszeczkę książkami. Jak najbardziej ulepszony. I proszę, na jaki poziom można ulepszać? Na 30. Jeszcze sobie ulepszymy. O! Bez napisu. Teraz zobaczmy Memo D. No i survival. Jak szybko. O, no to takiego szybkiego kilofu z was pewnie nikt nie miał. Chyba że sobie enchantujecie, tak? Ulepszacie sobie crafting. Ale się enchanting. Czekajcie, delete? F8? Nie da się. Okej. I sobie rozwalamy. Teraz już nie jest nudne takie rozwalanie, prawda? Już nie. Jak się tak szybko robi, to już nie jest takie nudne. To już nie jest... <coughs> To już nie jest takie nudne, jak tak szybko się rozwala te diaksy. Bo jak rozwalało się to 3 sekundy, no to naprawdę to było bardzo długo. Jak jeszcze było 200 na przykład tych rud, no to naprawdę. Enchantujcie sobie. To na pewno wam to będzie po prostu, to wam będzie pomagało po prostu w szybszym kopaniu. I kilof się tak szybko nie będzie wam zużywał. I to jest moim zdaniem bardzo fajne. To jest epicka opcja. Jest. Dobra. Boże. Ja tego mam. Naprawdę. Ileż tego do diaksa.
Okej. Powiedzcie, czy wyście mieli aż tyle diaksów w waszych kopalenkach? Czy nie? Mi się wydaje, że raczej nie. Bo to jest jakiś chyba bug, albo nie wiem, może to jest natura tak po prostu walnęła mi tyle diaksów. A złota, widzicie, nie walnęła natura. No to naprawdę dziwne. Naprawdę, prawda? Bardzo dziwne, że złota nie tego mi nie dała. Aż ma emerald dała, bo ja mam angielską wersję, to jest emerald. Taki fajny. Kurczę. To żelazo to dziadostwo. Więc nie wiem, czy sobie to zbierać, czy nie. A w sumie to jest w blokach, więc te bloki mogę gdzieś sobie postawić w bazie. Tylko w wersji 1.17. Niestety już nie jest tak w blokach. Trzeba sobie craftować te bloki. Okej. Tych diaksów jeszcze jest, czy już tyle? Czekajcie, coś może jeszcze będzie. Bo nie sądzę. Wiecie, przy żwirze. Przy żwirze raczej nie będzie tyle diaksów, co bym chciał. Kopię się pod siebie. Nigdy, nigdy tak nie róbcie. Cześć!